To też jest fotoreportaż z wyborów Miss w Częstochowie.
No, dajmy dalej.
Nawet dwa i pół metra na półtora.
Dzisiaj osiemnastego października zebrało się w Urzędzie Miasta jury konkursu Klimaty Częstochowy. Przewodniczy mu profesor Jerzy Piwowarski, dziekan Wydziału Artystycznego Akademii imienia Jana Długosza w Częstochowie. W jury jest też Sławomir Jodłowski, znany fotograf i operator. Jest Kamil Pawlik, to jest laureat ubiegłorocznej emisji Klimatów. Jest znany częstochowski dziennikarz Janusz Pawlikowski. Jestem też ja z ramienia Urzędu Miasta, jestem zastępcą naczelnika Wydziału Promocji Kultury i Sportu.
To jest w Beciku, nie? Takie zawinięte jak dziecko. Fajne.
Zdjęć nadeszło bardzo wiele, to jest ponad dziewięćset fotografii, ponad stu autorów i rzeczywiście wybór jest trudny. Generalnie są dwie kategorie. Jedna to fotografia klimatyczna i druga fotografia reporterska. I tu znów trzeba uświadomić sobie, co to jest fotografia klimatyczna, co to jest fotografia reporterska, a jeszcze na dodatek wpasować to w kontekst częstochowski. Generalnie przeglądamy wszystkie zdjęcia, które zaliczone zostały do pierwszej kategorii, później te do drugiej kategorii. To jest preselekcja, która ma z kilkuset wyłonić kilkadziesiąt i z tych kilkudziesięciu znowu będzie trzeba wybrać najlepsze. Mamy trudne zadanie. Każdy z nas też jest częstochowianinem, każdy z nas zna to miasto i o nim myśli w ten czy w inny sposób. Tutaj musimy się troszeczkę podporządkować myśleniu autorów i wybadać, wyłapać to, co oni w tym widzą, widzą zabawnego, niezwykłego, śmiesznego, tajemniczego, niezwykłego, po prostu klimatycznego.
Przed nami ostatnia, najważniejsza nagroda, bo Grand Prix, a Grand Prix wędruje do pani Anny Michalik za zdjęcie pod mostem. Brawo i zapraszamy.
Aniu, od dłuższego czasu fotografujesz. Jak to u ciebie rozwinęła się pasja właśnie na robienie zdjęć?
Właśnie nie, tak naprawdę to od wakacji i to jest takie pierwsze coś, więc nie, nie fotografuję za długo. Byłam w drodze do miejsca, gdzie miałam robić zdjęcia zupełnie innego. Po prostu y, zatrzymałam się, rozejrzałam, patrzę, a tu doskonałe światło, mie- miejsce i rowerzysta, który zbliża się ku mnie. I po prostu wyciągłam aparat jak najszybciej i zrobiłam zdjęcie po prostu.
Grzegorz Skowronek niech jeszcze zostanie, bo następne wyróżnienie, następne wyróżnienie również wędruje do Grzegorza Skowronka za fotoreportaż Zakonnice. Zapraszam, kolejny zestaw.
Pomysł przemyślany, czy koncepcja, która urodziła się gdzieś tam w biegu w międzyczasie, przez przypadek?
To bardziej przypadek, bo, bo to wszystkie zdjęcia są absolutnie pojedynczymi zdjęciami, co jest no, głównym aspektem mojej pracy w gazecie.
E, a potem chwila namysłu i tak chwila, chwila przypomnienia i, i tak wyszło, że, że, że gdzieś tam w głowie zostało, że mam parę śmiesznych zdjęć zupełnie nietypowych i warto by to było połączyć i pokazać. I tak wyszła historyjka o zakonnicach. Nad jednym z tych zdjęć biegłem za tą zakonnicą z krzyżem chyba z kilometr, bo zauważyłem ją w jednym miejscu, a zdjęcie zrobione jest ze dwa skrzyżowania dalej w Częstochowie, więc no, szybki bieg za, za rowerem i stąd to ujęcie z krzyżem na rowerze. A reszta przypadek po prostu, kwestia spostrzegawczości, chodzenia po mieście, szukania czegoś, e, pilnowania innego tematu, cały czas aparat na szyi. Zawsze coś można znaleźć.
Laureatem pierwszej nagrody w tej kategorii, czyli fotografii reporterskiej, jest pan Piotr Bednarek. Zdjęcie bez tytułu przedstawia dwóch mężczyzn mieszkających przy ulicy Dąbrowskiego, którzy w ciepły letni wieczór zrobili grilla przed bramą swojej kamienicy. To jest takie zdjęcie.
A zdarza się często, że e, idziesz, ewentualnie jedziesz i nagle dostrzegasz jakąś sytuację, zatrzymujesz się, wyciągasz aparat, robisz zdjęcie. Tak to wygląda?
Znaczy czasami tak, ja bardzo lubię podróżować samochodem, więc yy, często jest to sytuacja na przykład spotkana na drodze, czy przejeżdżając przez jakąś miejscowość, ale często się zdarza też na przykład, że przejeżdżając wyobrażam sobie zdjęcie i twierdzę sobie w myślach na przykład, że może nie chce mi się za bardzo wychodzić z samochodu. To być może jest błąd, ale no akurat to zdjęcie pokazuje, że, że było warto ten raz się zatrzymać. Także no, no, myślę, że będę się zatrzymywał częściej.
A laureatem pierwszej nagrody w tej kategorii, czyli w kategorii fotografia klimatyczna, jest również pani Małgorzata Kozakowska za cykl zdjęć Impresje.
Werdykt już ogłoszony. Jak wrażenia, jak emocje?
Jestem bardzo zaskoczona, bardzo, bardzo, ponieważ spodziewałam się wyróżnienia, zaskoczona, zastanawiałam się, jaka to będzie praca, ponieważ kilka prac wysłałam. To między innymi jest Hieronim, bardzo, bardzo ciekawa, interesująca postać naszego, naszego miasta, ciekawa twarz i ciekawe wnętrze. Natomiast co do kolażu, to tak, tak, tak naprawdę na szybko, na wariata, kilka takich ważnych naszych częstochowskich budyneczków sfotografowałam, po czym wydrukowałam, wycięłam i zrobiłam taką kompozycję.
Często pojawia się taka kombinacja w twoich pracach?
Lubię, lubię poszukiwać, lubię, żeby te prace były, żeby to było coś, coś innego. I nagle jest takie, tada, może wyjdzie, może nie, bo to jest poszukiwanie, szuk-, takie eksperymentowanie. Ja nie wiem, czy ja w ogóle lubię rozmawiać na temat fotografii, bo tak jak pisał Wincenty Van Gogh, mój ulubiony malarz, do swojego brata Theo, że rozmawiamy poprzez nasze obrazy. No i właśnie tak, tak to opowiedziałam, tak mówię.
To, co mogę powiedzieć o tej edycji, Wydaje mi się, że prace, wystawa jest znakomita. Częstochowa według tych zdjęć jest miejscem naprawdę bardzo, bardzo interesującym i myślę, że ta selekcja między innymi zapewniła, że te zdjęcia to są takie strzały w dziesiątkę. Mimo że nie wszystkie dostały nagrody, uważam, że wszystkie są zwycięzcami, wszyscy autorzy.
Myśli pan, że te prace śmiało mogą startować również w ogólnopolskich konkursach, prestiżowych konkursach?
Bez żadnego problemu, dlatego że dwa tygodnie temu mniej więcej oglądałem w Rużomberku Fotoforum, to jest wystawa międzynarodowej fotografii artystycznej, gdzie myślę, że ten zestaw spokojnie mógłby być zaprezentowany bez żadnego stresu i obawy, że będzie odstawał jakościowo, in minus oczywiście, od pozostałych zdjęć. Absolutnie nie.
Czy dobre mamy włosy?